Siema, siema widzowie, z tej strony ja Banio, jestem z Matix.
Siema.
I dzisiaj sobie nagram odcinek z Rocket League. Oczywiście stawcie suba, lajka w komentarzu, napiszcie co.
No jak zawsze, Rocket League. Jaka gra, no to tak.
Rocket League, jak tam widzicie, six seven tam jest Matix!
Gdzie? A, bo ja nie widzę, bo ta, ta jest tam pikta.
sześćdziesiąt siedem wyzwania widzowie. I ym, lecimy dzisiaj sobie z giereczkami w Rocket League'a. Mm. Może, możemy się ośmieszać, możemy ym, grać dobrze, ale tutaj wszystko się okaże.
Dobra, e, ja obrona, ty napad. Albo ja pomoc, ty napad.
Dobra. Więc widzowie,
Lecisz, lecisz, lecisz. Zostaję.
ja w to dawno nie grałem.
Moja? Nie. Tak.
Kurde, dobra, masz.
Nie.
Wracaj, wracaj się.
Wracam. Nie trafili w piłkę, ale bambiki. Jak my.
Rel. Dobra, ma, masz, masz, masz. Widzowie, na ile subów like? Live, na, na ile, y, kiedy live, Mati?
Nie wiem. Czekaj. Na początku strzelmy gola, a potem gadajmy.
To musi być gol!
Nie!
Ale żeś był blisko.
Jeszcze raz bania, jeszcze raz bania. Nie. Turbo se wezmę. Nie, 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 nie. Na bok. Leć bania, leć bania. Ja sobie, ja się staram.
Lecimy, lecimy, lecimy. Widzowie, to dla was. Mati, nagrywamy dziś Panikor? Mieliśmy część trzy.
Nie!
Mati.
Co?
Nagrywamy dziś Panikor?
Podczas odcinka tego.
Nie, ale ogólnie dzisiaj.
No możemy, możemy.
Bo mieliśmy widzowie część trzy i to będzie niespodzianka, ale nie powiemy jaka.
No dawaj.
Zobaczycie sami. Tyle powiem.
Gol!
W końcu, w końcu widzowie! Mamy! Gola!
Ale ty pole, ten, ja tutaj zostałam i sama spokojnie podskoczyłem. A ty ledwo to, ledwo to tak podkręciłem.
No i giga dobrze. Ile gramy rund dzisiaj?
Nie wiem, parę, lecisz.
Wiem, wiem. Kurde, ale dawaj! Nie!
Ja pier... A, ale, ale skręciłem bez sensu. Ale jak bez sensu skręciłem, patrz. Ja tutaj zostałem i tak bez sensu, jakbym mnie skręcił. Jakbym mnie skręcił. Leć, leć teraz, bo teraz jestem z tyłu. Ale zwaliłem.
Bo ja... Nie!
Nie!
Gówniane skręcenie!
Jezu, nikt nie trafił w piłkę tutaj! A Jezu, ale mamy gównianą obronę.
Ajajaj, u nas obrona to jest tragiczna.
Real.
Bo ja poleciałem, bo ja tutaj zostałem, bo ja poszłem po turbo.
Mati, ile rundek dzisiaj gramy?
Nie wiem, parę, ja lecę, co jestem.
Na ile like znowu gramy?
Na pewno na paręnaście to na pewno. Kurde, nie trafiłem.
To dawaj na dwadzieścia, bo chę- chętnie bym sobie ponagrał Rocket League'a.
Moja... Strzelę! Nie.
Nie! Dlaczego ja zwolniłem? Sorry.
Nie.
Jezu, ja widzowie dawno, wy nie patrzcie. Drodzy hejterzy, jeśli hejtujecie naszą grę, to mam dla was dobrą wiadomość, bo nam nie idzie.
Albo jak jesteście jakimi, jak jesteście jakimiś prosami, to nie wyzywajcie nas.
Albo jak, da, dawajcie, jak jesteście prosami, to zagrajcie z nami.
Strzelę.
Nie.
Nie. Turbo? Moja? No nie.
Dobra, dawaj wrzuta!
Aj, aj, aj.
Jeszcze tu bitka. Ajajaj. Też bardzo blisko.
Rafa.
Nie, jak wjechał w ostatnią chwilę. Dawaj, Matix! Nie no, tak, tak nie, tak nie.
Lecę.
Nie no, dawaj, zostawiłem ci to. O Jezu. Jezus! Dawaj, dawaj, trzydzieści sekund, musimy do... Musimy.
Strzelaj!
Nie! W ostatniej chwili! Skubany! No bo jeszcze mamy dziesięć sekund, Boże, no to to już jest gol chyba nawet. No.
Kurde, no, no ja już daję głosuję za poddaniem. Bez sensu.
Głosujemy, widzę, za poddaniem. To nie miało w ogóle sensu. To co, jeszcze dwie rundki, czy jedna?
Nie, zagramy parę. Bez sensu. Po co mam robić jakiś szybki y, tam? No fajnie się gra. No tutaj najważniejsze.
No tak.
Zagramy wie, trochę więcej rundek, żeby nie było.
Dramatix, dawaj y, pod, dawaj pod dzisiejszym odcinkiem z Fanikor y, lub jak widzowie, nie wiem kiedy ja, ja wam to wstawię. Po prostu y, pod tym filmem mm, pod tym filmem Pod tym filmem, je, je, jeśli będzie, w sensie pod filmem z Panikor, jeśli, jeśli będzie dużo lajków, to robimy live'a, git?
Lecisz, lecisz, ja zostaję. No możemy. Brawo.
Ajajaj, dawaj, Mat, dawaj. Matix? Nie!
Nie! No i jest!
Nie!
Nie tak, Banio, nie tak.
Właśnie dobrze, bo... No i to jest pusta bramka, no.
No nie, miałam turbo, tak, miałam full turbo z chłopem.
Musisz, Mati, zostać na bramce. To już było bez szans.
No tak, dobra, robimy tak, że ty idziesz do przodu, ale ja będę się wycofywał bardziej. My bardziej tak stał z przodu. Dobra, zamiana, zamiana, zamiana.
Wiem, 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 luz.
No to są chyba czasu
Ja pierdzielę, nie wiem, mnie to wkurza już powoli. Masz. No Mati, czemu ty we mnie... Czemu ty we mnie...
Nie, bo ty, bo ty, bo ty nagle zmieniłeś tor. Ja miałem pójść do, pod piłkę i gol.
Jaki...
Bo, bo ty Baniu ten, bo ja miałem to wziąć i ty nagle bie- biegasz tą piłkę. Ja, ja nic nie mam co zrobić, ja zwolnąłem.
No jest, dobra, nie. Wiesz co? Lepiej jakbyś ty stał na bramce.
Hmm. Dobra, leć, jestem.
Przypuściłem, kurde, myślałem, że tam jesteś. Ale dobrze! Piękna akcja!
S? A to jest bramki!
Akurat to widzę była...
Ja miałem farta, miałem, właśnie miałem tyle turbo. Właśnie nikt nie krył tego tutaj. S? Dobra, ty zostań i ja zamiana od razu, gdy pójdzie piłka.
Dobra, moja. Dobra, jakoś to tak sobie wycofałem teraz. Tutaj trafię. Weź, weź, weź tą piłkę. Dobra. Tutaj możemy to szybciutko wyrównać! Jest! Widzowie, wyrównujemy to!
I miałem stać na bramce, a drugi raz wyszł i druga akcja gol. Ale to jaki fart, ale fart, że właśnie nie trafiliście w piłkę.
Ale go!
Z, e, leć, ja zostaję. Jaki fart, że jakbyście trafili, to bym nie strzelił.
Nie, dobra, ale było dobrze, było dobrze.
Bo ja...
Teraz ty, Matix. Pięknie! To jest gol!
Gol!
Ale piękny hat-triczek. Ale tutaj pięknie pod... Ale tutaj bez sensu zostawili to. Oni nic tutaj nie robili. Leci się zostaje, bo jestem bardziej z tyłu. Opłacało się jednak zrobić tą taktykę, że idę na bramkę. Bo bardziej...
Opłacało się. Wracaj, wracaj.
Biegnę, biegnę, biegnę. Idę po turbo. Kurde, wywaliłem się. Dobra. Leć, leć. Wychodzę powoli. Rzuć jeszcze.
Gol!
Brawo!
Ale my remontadę zrobiliśmy.
Ale to... No, chłopie, od dwa zero do cztery dwa.
Mati, y, będzie dziś odcinek z Panikor, czy...
Dzisiaj nie wiem, bo Rocket League szybko zmontuję jeszcze, ale chodzi o to ten, ale pani Kolor nie wiadomo jeszcze.
Ale na pewno będzie część trzy, musicie oczekiwać. Nie no. Rocket League się szybko zmontuje, bo tam tylko...
Ale będzie na pewno niespodzianka.
Tam nic nie ma, widzę praktycznie w Rocket League do montowania, o sorry.
Nie trafiłem w piłkę. Ale ty trafiłeś. Gol! Nie!
My tutaj remontadę robimy.
Nie, nie trafiłem w piłkę.
Nie! Czemu, my, czemu ta piłka poszła do mnie?
Dobra, wracam, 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 wracam. Brawo.
Aj. Jezu, jaką mi dał kasację.
Moja.
Wezmę sobie turbo i jazda.
Skręcili. Brawo. Strzelisz. Nie, nie strzelisz.
Gol!
Nie! Myślę, że strzelisz.
Jest! Ale my widzowie remontadę tutaj robimy nagle.
dwa zero do pięć dwa. Ale bambiki z nich na chwilę. W pierwszym meczu nagle nas tak rozwaliła.
Chyba dali pada młod, chyba dali padła młodszemu rodzeństwu. Pady.
Albo zadziałaliśmy w tą taktykę. Dlatego to było takie dobre.
No im praktycznie pustą bramkę zostawialiśmy.
Prawda? Wiem, a teraz jestem zawsze, właśnie wychodzę często też to. Myślę, że zostaję trochę z tyłu, ale też że umiem trochę dobić.
Gdy ja czasami mogę nie trafić.
Kurde, jakbyś trafił, jakbyś trafił, to jeszcze bym miał szansę dobić.
Nie trafię tego. Jestem ja.
Kurde, no ale...
Kurde!
Czy mnie tak wku- wkurzają te kasacje?
Potem, potem do przodu za bardzo. Się wycofuję.
Nie!
A, no. Ja idę szybko po turbo. Wracam.
Jest!
Yes!
Ale to jest The Prime!
O!
E, Matix, jak będzie, jak widzowie będą chcieli z nami grać, to jak mają pisać niki?
Ale...
W komentarzu, nie?
Aha! Ten, ale chłopie, czwarta bramka przez to, że właśnie z bramki naszej wybie, wybiegłem bardzo szybko tam do przeciwnika. Dobra, się wycofuję. Nie, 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 nie zdążę. Nie zdążę, nie mam turbo. Albo jak turbo.
Ale ten debil nie trafił w bramkę, Jezus. Nie, nie możemy im dać, nie możemy im dać.
Przejdzie, więc odwrót.
Brak litości. Zero litości. Jezu! Dziesięć, dziewięć, osiem, sześć.
No i wygramy. Jest!
Nie pytajcie, widzę, dlaczego jest Nike Legnica, po prostu tak, tak się nazwaliśmy, nie?
No.
<laughs> No tu nie wzięliśmy jakieś randomowe miasto i nazwaliśmy się Nike Legnica. Dobra, Matix, jeszcze jedna rundka.
Nie, jeszcze dwie, bo znaczy dwie na odcinku, ale po odcinku jeszcze możemy parę zagrać, bo jest bardzo fajne.
Ant. No to tak. To widzowie, ostatni, ostatni.
Jak, jak widzowie, widzowie, czekajcie.
A Mati, kiedy nagrywamy kolejny odcinek z tego?
Tak? No, gdy dobiją dzisiaj, nie, dwadzieścia lajków.
No dobra. Chyba to nawet dzisiaj coś tak czuję, że dobiją. Było blisko, Matix, nabiegaj. Ajajajajaj. Oj, oj, oj.
Nie!
Jak to wpadło.
Ale podciął nade mną, podciął. Jak nie! Jakby tamten go drugi nie popchnął, to bym trzy obronił. Dobra, zostań. Zamiana.
Gol!
Strzeli.
Nie.
Brawo. Kurde. Jeszcze.
Rafinha!
Brawo!
Rafinha! Ale ja to ładnie zrobiłem. Jeden do jednego, Matix, Matix, ty wiesz. Bramka, bramka.
Zostaję.
Kurde. Matix! Dobra, nie, bo ci może dać lepika.
Jestem, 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 jestem. Na bramce jestem jakby co. Nie, do, nie.
Matix, wyskocz. Wracaj, wracaj.
Dobra, szybki powrót. Dobra, system. Twoja? Moja? Nie trafiłem. Twoja?
Puściłem ci. Muszę.
Strzelaj.
Kurde, w ostatniej chwili to musi. To to jest za późno. Strzał. Daj Matix!
Moja? Nie, nie strzelam.
Musi, musi siąść. Jest! Ale tutaj kombaki robimy w tym odcinku. Ale go...
Leć, leć.
Lecę. Ale że... Ale chłop nas!
Nie!
Patrzcie sami, to było bez szans.
No jakby dał w dół, no patrz, już tak blisko byłem. Dał trochę w dół, to bym jeszcze albo sam sobie wbił do bramki, albo bym jeszcze wybił. Dobra, zamiana, zamiana, zamiana.
Nie no, on to wyjął, no. Daj, no kurde, ja ci tam ich pchałem.
Strzela. Nie, nie strzela.
No Jezu, dlaczego mi ta kamera schodzi? Jest! Matix!
Ale, ale, ej, ale tak mówię, trochę nas y, ratuje tak mocno.
Dawaj, gramy, gramy.
Ale gołcik.
Real. O to widzę wychodzi, o to widzę wychodzi.
Nie trafiłem, ja wiem. No teraz gdzie piłkę?
Piłkę nie może nikt trafić. Gol, to jest gol, oni już nie mają szans. Co tam się stanęło?
Wracam.
Nie, właśnie ciebie nie ma, ale jednak jesteś.
Yes!
Matix Gold, widać, że Matix Gold, widzicie jaki Gold.
Ale ten... Widzisz, oni mnie zostawili, bo widzieliśmy, nie mają szans. Nie zdążę. Nie trafi. Ja nie ja pier... Moja? Nie dolecę, nie mam turbo.
Tutaj widzowie, trzeba tutaj ich dobić. Jest!
Samobój! Ale nic nie mówię.
Nie, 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 bo tam typy pisało samobój. Nie, czekaj, nie wiem, czy ja tam chyba dotknąłem.
Samobój, patrz! Patrz jaki samobój.
Pokaż.
No nie widzisz?
Ale gol dla mnie, więc. Essa, moi widzowie.
No tak, bo ty najbliżej.
To co, koniec?
Ładowarka telefonu? Ładowarka?
To co, Mati, koniec już?
Lubię to. Tutaj mam. A chcesz? Tak. A co?
Wiecie co, widzowie?
Jest.
Teraz skończymy odcinek. W, jutrze, w następnym odcinku z Rocket League będziemy dłużej, więc dzięki za dzisiejszy film, trzymajcie się i nara.
No.